I oczywiście siemanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku jakie w ogóle są moje plany na inwestowanie na Steamie w 2026. Też wam troszkę opowiem o moich jakichś tam przedsięwzięciach i tak dalej, co planuję. Także zapraszam was serdecznie do oglądania, zapraszam oczywiście na stronę skinsmonkey, gdzie swoje skiny możecie wymienić. Z kodem Kebus odbieracie sobie bonus darmowe 5 dolków przy tradzie powyżej 100 dolarów oraz bonus do samego depozytu wpłaty 35%, także serdecznie Was tutaj zapraszam. Naprawdę masa skinów do wymiany, więc znacie stronkę, nie muszę jej Wam przedstawiać dwa razy. Jak chcecie wymienić skiny, to wiecie dokładnie gdzie. Wpadajcie, link zostawiam Wam w opisie. A my dzisiaj przechodzimy do Steama i generalnie powiem Wam tak. Jest możliwość, że będzie drugi kanał w tym roku, dlatego że ja prowadzę sobie tam, widziałem, że już niektórzy mnie poznali, prowadzę sobie taki kanał ogólnie, nazwijmy to ładnie, ogólnofinansowy na TikToku. Planuję to poprzerzucać na różne inne platformy. To też widzę jakiś w tym biznes, nie ma co tego ukrywać po prostu. Więc jest szansa na drugi kanał i no tutaj chciałbym prowadzić jednak content stricte CS-owy na drugim kanale, który się otworzy, nie wiem kiedy, ale się otworzy. Będą treści odnośnie inwestowania, czy to na giełdzie, czy to w kryptowaluty, czy to w jakieś indeksy, czy to po prostu wszystko związane z pieniędzmi. Natomiast moje plany inwestycyjne na Steamie na ten rok, bo one również są, to jest przede wszystkim skrzynia odrzutu i skrzynia snów i koszmarów. To są dwa główne tematy, o które będę chciał zahaczać. Jak wiecie, otworzyłem już głowę na skrzynię Dream and Nightmares po tam filmie, no jakimś tam filmie jeszcze pod koniec roku w 2025. Także to są dwa moje przewodnie tematy, którymi będę się interesował w tym roku, jeżeli chodzi o skrzynki. Jeżeli chodzi o eventy, naklejki i tak dalej, zobaczymy, co czas pokaże. Na razie ucinam temat ten Austin, Budapesztu. No tu się generalnie no, za ciekawie nie jest. W Austin może akurat kapsułki nie wyglądają tragicznie, natomiast Budapeszt na razie się nie rusza. Zobaczymy. Jak oczywiście spadnie promocja z gierki, no to wiadomo, info poleci do Was jako pierwsze. I teraz tak, też na pewno będę się... W ogóle uważam, że to jest rok skrzyń. Nie pamiętam, czy w tamtym roku tak mówiłem, ale generalnie skrzynia to są skrzynie na Steamie, w CS2 to są lokaty, które są lepiej oprocentowane niż jakikolwiek bank wam da. Także naprawdę polecam się zainteresować tematem. No ja mówię, skrzynia odrzutu, Dream and Nightmares to są dwa moje główne piki. Może rozważę też skrzynię rewolweru, jakieś chromy i tak dalej, ale no to czas pokaże. Te skrzynie z rare dropów wydają się naprawdę ciekawym obiektem po tej aktualizacji, kiedy rare dropy kiedy szansa na dropnięcie rare dropa wynosi równe 0, więc jest to ciekawy temat też, jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, to w którymś filmie poprzednim o tym mówię. Z rzeczy, o które jeszcze chciałbym zahaczyć, to będą agenci, dlatego że agenci, tak po w miarę logicznej analizie tego, co planuje Valve, no wątpię, że wejdzie operacja, to po pierwsze, a po drugie wątpię, że wejdzie operacja z agentami. Mamy tego Armory Passa i wątpię, że tam się pojawią agenci. Jeżeli się już pojawią, to obstawiam, że będą bardzo kiczowate. Kiczowaci. Także agentami też trzeba się zainteresować, zwłaszcza że jak widzicie, nie są wcale w najgorszych cenach. Trzeba to prześledzić, przemonitorować, przeanalizować, ale to oczywiście również zrobię, także na to możecie na pewno wyczekiwać. No nie wiem, pochwalcie się, jakie są wasze typy na ten rok. Sztokholmem też myślę, że się na pewno trochę zainteresuje. Tam Furie, Entriopiki i tak dalej też wyglądają dosyć obiecująco, także rozwinę temat, jeżeli będziecie chcieli. I to o tyle. Trzymajcie się. Yo!